Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, siemanko wam wszystkim. No i mamy kolejny dzionek, środę pierwszego tygodnia Adwentu. <clears throat> No i cóż, kochani, dzisiaj mamy. Dalej czytamy Izajasza i jedną z najpopularniejszych jego zapowiedzi nadejścia Dnia Pana, czyli że co? <clears throat> Że Pan zastępów przygotuje dla wszystkich ludów na tej górze, czyli na górze Syjon. Ale my już wiemy, że duchowo ta góra Syjon oznacza górne Jeruzalem, czyli no, przyszłe miasto święte, czyli <coughs> miejsce przebywania Boga i Jego zbawionych. No i co? Ucztę z tłustego mięsa, ucztę z wybornych win, z najpożywniejszego mięsa, z najwyborniejszych win. Oczywiście tutaj mamy te obrazy mięsa, wina, rozumiane symbolicznie, tak? Wino jako symbol darów duchowych. <coughs> I w ogóle bogata symbolika wina w Piśmie Świętym. Czyli co na przykład kielich pański, tak, że Pan Bóg przygotuje, no w sumie i pozytywne, i negatywne ma znaczenie tutaj wino i nawet ten kielich z przyprawionym winem, bo z jednej strony dla bezbożnych to wino czy kielich z winem będzie oznaczać Bożą karę, a dla tych, którzy postępują pobożnie, to będzie symbol błogosławieństwa i darów duchowych. I tak naprawdę wino czy kielich z winem nie zmienia swojej zawartości, ale <clears throat> owoce z tego daru, no dla jednych, którzy postępują bezbożnie, no to będzie oznaczać potępienie, <clears throat> wyrok potępienia, a dla tych, którzy postępują pobożnie, będzie oznaczać błogosławieństwo, dary duchowe i łaski od Pana Boga, tak? Także to ode mnie zależy, co otrzymuję od Pana Boga. Bo Pan Bóg zawsze mi oferuje jedno i to samo. A od mojej dyspozycji zależy, czy to w moim życiu przyniesie zbawienie, czy potępienie. No i oczywiście tutaj ta uczta z tego wybornego mięsa również jako, kochani, w pierwszym sensie rozumiana jako ofiara wspólnotowa, tak, czyli składając ofiarę w świątyni, można było złożyć ofiarę całopalną, kiedy to właśnie składało się na ołtarzu całopalenie i nic z tej ofiary nie można było zabrać, <clears throat> tylko wszystko trzeba było zamienić w dym, miły dla Pana.
Albo składała się ofiarę wspólnotową, wtedy część szła na spalenie, a część tego mięsa poświęconego Panu później brało się i spożywało w gronie rodziny, przyjaciół i wtedy ta ofiara też miała wymiar taki religijny, tak, łączności z ołtarzem pańskim. Także taka ofiara wspólnotowa była też ofiarą spożywaną razem ze swoim bóstwem. Tak, tutaj z Bogiem jedynym, jeśli mówimy o górze Syjon i o świątyni. Także tutaj ta góra, to wino, to mięso, no to oznacza nam i dary duchowe, i łączność z Panem Bogiem. Zedrze on na tej górze zasłonę zapuszczoną na twarz wszystkich ludów i całun, który okrywał wszystkie narody. Pamiętajmy o tym, że wypełnienie tego proroctwa dokonało się w momencie śmierci Pana Jezusa, kiedy ta zasłona przybytku, która oddzielała miejsce najświętsze, czyli Debir, od Hekal, czyli miejsca świętego, została rozerwana z góry na dół, tak? Czyli to miejsce święte w sposób symboliczny stało się otwarte dla każdego, zostało otwarte dla wszystkich. I można powiedzieć, że rzeczywiście no, ta zasłona została zdarta. Raz na zawsze zniszczy śmierć. Też ta zasłona, kochani, rozumiana jako brak poznania Boga, też została zdarta, bo ja Pana Boga mogę poznać we własnej osobie, czyli w osobie Jezusa Chrystusa. I nikt z nas nie może się wyprzeć, bo i Jezus objawił się w ciele, no i mamy Go objawionego w Jego słowie, no i w ciele przede wszystkim jako Eucharystia, tak? Jako Jego krew. Także nikt z nas nie może się wyprzeć, że Pana Jezusa czy Pana Boga poznać nie może, bo może. Także ta zasłona tej niewiedzy, niewiary również została zdarta, bo ja mogę poznać Boga twarzą w twarz, mogę się z Nim spotkać. Raz na zawsze zniszczy śmierć. No to akurat tego nie trzeba komentować. Wtedy Pan Bóg otrze łzy z każdego oblicza, zdejmie hańbę ze swego ludu na całej ziemi, bo Pan przyrzekł. Także możemy, kochani, dopatrywać się spełnienia również i tej obietnicy, kiedy czytamy chociażby Apokalipsę świętego Jana, który to właśnie pisze o tym, że Bóg ociera łzy z oczu tych wszystkich swoich wybranych i śmierci już nie będzie, cierpienia już nie będzie, bo pierwsze rzeczy przeminęły. <clears throat> I powiedzą w owym dniu: oto nasz Bóg, ten, któremu zaufaliśmy, że nas wybawi. Oto Pan, w którym złożyliśmy naszą ufność. Cieszmy się, radujmy z Jego zbawienia, albowiem ręka Pana spocznie na tej górze. No to wszystko to jest zrozumiałe.
Drugie czytanie z Ewangelii Mateusza. <coughs> Tak, przychodzi nad jezioro Galilejskie, wchodzi na górę i tam siedzi. To tutaj Mateusz nam stylizuje Jezusa na nowego Mojżesza, na nowego prawodawcę, na nowego wodza, tak? Prawodawcę i proroka. Przyszły do niego wielkie tłumy, mając z sobą chromych, łomych, niewidomych, niemych, wielu innych. Położyli u jego stóp, a on ich uzdrowił. Tutaj też to widać, dla Mateusza jest bardzo ważne, <coughs> że Jezus jest uzdrowicielem. Jest tym, który dźwiga nasze boleści. Tak? Widać, że tutaj to dla Mateusza jest niesamowicie ważne. Tłumy zdumiewały się, widząc, że niemi mówią. Łomi są zdrowi, chromi chodzą, niewidomi widzą, wielbiły Boga Izraela. I przywołanie uczniów i następuje rozmnożenie chleba. <coughs> Tak, ile macie chlebów? 7 parę rybek. 7 chlebów. Połamał, dawał uczniom, uczniowie zaś tłumom jedli wszyscy do syta. Zebrano jeszcze 7 pełnych koszów, czyli to jest drugi cud rozmnożenia. 7 pełnych koszów, rozumiane symbolicznie. Przy pierwszym chyba było 12 koszów pełnych ułomków, gdzie mamy z 5 chlebów. Dwunastka to by oznaczała wszystkie pokolenia Izraela. Siódemka oznaczałaby liczbę doskonałą i raczej odnosiłaby się tutaj do pogan. <clears throat> Tak samo jak mamy grono 12 w dziejach apostolskich i podobnie później mamy grono 7, tak? Tych, którzy niesłusznie są nazywani diakonami, a wcale tam to słowo nie pada. Także mamy grono 12, które to grono głosi judeo-chrześcijanom i mamy grono 7, które głosi chrześcijanom z pogaństwa. No i okej, chyba dla nas wszystkich to jest jasne, że też ta zapowiedź rozmnożenia chleba to jest zapowiedź Eucharystii. W sumie wszystkie te gesty, które później będą podczas ostatniej wieczerzy, tutaj też się dokonują, że Chrystus odmawia dziękczynienie, łamie i podaje uczniom. Uczniowie zaś tłumom. Czyli też mamy tutaj funkcję apostołów, zapowiedź tego, że oni również będą ten chleb rozdawali w imieniu Jezusa. No i tak to się dzieje, kochani, do naszych czasów. No okej. Także przyjmujmy ten chleb, który na drodze do tej świętej góry, do górnego Jeruzalem, daje nam siłę, żebyśmy w tej drodze naszej się nie zmęczyli z braku tego chleba. No dobra. Wszystkiego wam Bożego i narka.